Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z G T A cztery. Ja jestem Hubson, a dziś przyjrzymy się misji Bleed Out, czy też jak kto woli zapłata za błędy. Zaraz po misji Three's a Crowd, którą analizowaliśmy w poprzednim odcinku, Niko, główny bohater czwartej części G T A, a zarazem my, musimy udać się na jedną z teoretycznie przyjemniejszych misji w grze, a mianowicie na randkę, którą albo sami zainicjujemy, albo pierwsza zrobi to Michelle.
It's Niko, Roman's cousin.
Oh, hi. How's it going?
Good. Now, I was wondering if you, uh, wanted to go out with me sometime. You know, on a date.
Yeah, sure. That could be fun. Yeah, I'd like to get to know you, Niko. Uh, why don't you come over to my place whenever? See you soon. Hey, Niko. It's Michelle. We met with Mallory, Roman's girlfriend.
I remember. What's up, Michelle?
I don't normally do this, but I thought you'd probably be pretty lonely having just moved to Liberty City and all.
You do not normally do what?
You're not making this easy for me, are you? I'm asking you out on a date.
I am sorry. I am still not used to how things work here in America. A date would be good. I am getting sick of hanging out with Roman all the time. Uh, how about I pick you up from your apartment?
That sounds good. See you soon.
I ogólnie wszystko byłoby w porządku, poza tym, że w drodze na tę właśnie randkę telefon zaczyna dzwonić, a po drugiej stronie słuchawki słyszymy naszego kuzyna, który prawdopodobnie już zdążył narobić spodnie, ponieważ lichwiarze, których swoją drogą mieliśmy przyjemność już dość dobrze poznać, postanowili ponownie spróbować odebrać swoje pieniążki z rąk Romana.
Possibly want, or why he'd be pissed off, can you? I... <laughs> Come on, guys. Let's be reasonable.
No i w tym momencie tak naprawdę zaczyna się jedna z misji. Misja First Date, gdy postanowicie olać Romana i spotkać się z pierwszą miłością Niko, lub Bleed Out, jeżeli postanowicie jednak pomóc Romanowi. Tym razem pod uwagę weźmiemy przypadek, w którym popędzimy Romanowi na pomoc. Zatem przejdźmy do możliwości. Na sam początek postanowiłem pozwolić Dardanowi uciec. Zaraz po tym możemy zobaczyć krótką cutscenkę ze zmartwionym Romanem w roli głównej. Myślę, że wielu z was po tym jak dogoniło Dardana, najzwyczajniej pobiło go na śmierć. Jednakże oprócz tej możliwości wykonania misji, można go wypchnąć przez okno, na co przewidziana została krótka cutscenka. Po udanym zakończeniu tego zadania otrzymujemy również es em es a od Michelle, która dość mocno zmartwiła się tym, że Niko nie pojawił się na spotkaniu. W sumie nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie treść samego es em es a oraz to, co na temat Michelle dowiadujemy się na późniejszym etapie rozgrywki.
Hi, you've reached Michelle's phone.
Unfortunately, I can't get to the phone just now, but please call back later.
Żeby nie dawać Michelle powodów do zmartwień, rzecz jasna możemy przełożyć ratowanie Romana na później, co oczywiście kończy się tym, że nasz kuzyn ląduje w szpitalu, ciężko pobity przez dwójkę oprawców. Na szczęście nic straconego, bo po tym jak odbierzemy Romana ze szpitala, ten po pewnym czasie zadzwoni do nas z ponowną prośbą pomocy, gdyż lichwiarze dorwą go raz kolejny. W celu przyspieszenia całego toku wydarzeń, niedługo po tym jak odwieziemy Romana ze szpitala do firmy taksówkarskiej, sami możemy do niego zadzwonić, a kuzyn Nikolaja przekaże nam tę samą informację, co gdybyśmy czekali na telefon od niego.
There is the man who chose Cooch before his cousin. <laughs> I hope she was worth it. Will you drive me back to the office, cousin? Uh, how was she, cousin? Tell me how she was. I wondered about Michelle when I first met her. If she was not a friend of Mallory's, it would be me with the smell of titty on my breath and you who ended up in hospital.
Firstly, Roman, my breath does not smell of titty. Secondly, I don't think that your loan shark friends could hospitalize me. I can look after myself.
All the more reason why I should have hooked up with Michelle. Everyone would be a winner.
Yes, well, I will not let these men treat you like that again. I'm sorry for letting you down, Roman.
I have been working with a tire iron recently.
Roman, I apologize again for not being there for you. You've done a lot for me since I got here.
Uh, the choice between some titties and your safety would have been difficult for me as well.
Yes, what do you want?
Don't worry, Niko.
Yeah, I know.
Call me soon.
What the fuck?
Shit, Niko. Blinder has me trapped again. This is all your fault.
Okay, Roman. I'm not going to let something else get in the way this time. Where are you?
Over on the court, under the L train on Firefly. Blinder, buddy, you proved your point the first time.
Twórcy przewidzieli również sytuację, w której to łagodnie mówiąc popsujemy nasz środek transportu. Jeżeli zrobimy to jeszcze przed pościgiem, to misja po prostu zakończy się failem. Natomiast gdy samochód ulegnie zniszczeniu w trakcie pościgu, obejrzymy cutscenkę, w której to... no zresztą zobaczcie sami.
Niko, the cab is fucked! Screw money I owe the Albanians, paying for the cab will be a lot harder. See you later, cousin.
Spróbowałem również uniknąć konieczności samego pościgu, jednakże do samochodu Dardana ani nie możemy się dostać, ani niestety nie możemy go zniszczyć. Wbrew pozorom nawet sama sytuacja Romana nie jest aż tak pilna i uwierzcie mi, że bez śpieszenia możemy się wziąć za jego ratowanie.
Co jest dość dziwne, to to, że nie możemy spróbować złapać Dardana bez zabrania Romana do samochodu i jego obecność niestety jest konieczna do ukończenia tego questa. Na końcu warto wspomnieć, że podobnie jak we wcześniejszych misjach, tak i tu mamy możliwość zobaczenia dwóch dialogów między bohaterami. Zatem zostawiam was z nimi i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Jeżeli macie chwilkę, nie zapomnijcie o ocenie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, hej!
Think that they're better than me. They think they can fuck me around and beat me up because there are more of them. Not any longer. Me and you, Niko. Me and you are going to show them. Fucking Dardan smashing my fucking stuff. Who does he think he is? Just some fucking petty Albanian hood. If I wanted to buy a stolen T V, I go to Dardan. Who does he think he's fucking with? Bellic Enterprises, that's who. We're going to the top, Niko. The top!
For now, let's just try to survive, cousin.
Ever since I get to Hove Beach, Niko, ever since I arrived here, I have been pushed around. Vlad, Dardan, Bledar, even Mallory pushed me around. Me and you, Niko, me and you going to be in control from now on. Ain't going to let no one push us around. Going to stand up to all these pimps and loan sharks from now on. Liberty City won't know what hit it, man. We're going to own this town, Niko. Mark the words that are coming out of my mouth.